Chciałam Wam powiedzieć, że dziękuję za wszystkie komentarze. Niektóre są konstruktywne, inne są bardzo sympatyczne, inne są neutralne, inne są agresywne. I tak po prostu jest. Natomiast chciałam zwrócić naszą wspólną uwagę na to, że jeżeli my jako rodzice, terapeuci i społeczność, która ma serce do dzieci z autyzmem i która naprawdę chce im pomagać i naprawdę chce stworzyć system wsparcia, musimy się zjednoczyć zamiast walczyć. I z uśmiechem patrzę, jak czasami piszecie, że a to rolki są nieprofesjonalne, a to makijaż nie taki, a to ujęcie nie takie, a to przejęzyczenie słowne. Naprawdę dziękuję, że macie chęć w ogóle <laughs> obejrzeć rolkę, nawet jeśli dajecie jakiś taki komentarz, który może mnie przyprawiać o uśmiech, ale pamiętajmy, że to w ogóle nie ma znaczenia. W ogóle nie ma znaczenia. Znaczenie ma tylko to, kiedy my jako rodzice zjednoczymy się na tyle, żeby wspólnie znaleźć rozwiązania dla dobra naszych dzieci i stworzyć system wsparcia, tak by od wczesnego etapu diagnozy po dorosłość były miejsca, które zaopiekują się naszymi dziećmi.